Siemano, dzień dobry, z tej strony Cyfer i witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym materiale, w którym to jesteśmy w świecie Minecraft Demon Slayer. Mamy przed sobą dzisiaj jedno bardzo ważne zadanie, mianowicie zostać użytkownikiem oddechu słońca. Dobra, lecimy. Przede wszystkim muszę pozbierać rzeczy, zanim zapadnie noc, bo w nocy absolutnie wszędzie będą pojawiać się, słuchajcie, potężne demony. Dobra, pierwsze co to bym pozbierał sobie może drewno, bo będę potrzebował go na pewno na jakieś narzędzia ewentualnie, do ucieczki jakieś na drzewa. Okej, to mi się podoba. Dobra, druga sprawa, będę musiał znaleźć jakieś miejsce, gdzie będę mógł pozyskać sobie jak najwięcej jedzenia, ponieważ przed walką z pierwszym demonem nie mam kompletnie nic. Demony są dużo potężniejsze od zwykłych przeciwników, więc jak najprędzej muszę znaleźć bezpieczną przystań. Idealna byłaby do tego jakaś wioska villagerów. Dobra, mam przed sobą źródło pork chopów, bardzo mnie się to podoba. Pamiętajcie przy okazji, moi drodzy, żeby napisać w komentarzu, jaką kolejną postać mamy zagrać na tej paczce modów. Dzisiaj z wiadomych przyczyn gramy Yoruichiego, moi drodzy. Ale myślę, że fajnie byłoby następnym razem zagrać sobie jakiegoś demona, nie? Dobra, będę musiał też namierzyć, słuchajcie, warte te góry, żeby zdobyć, kurde, jak najwięcej rud do tworzenia mieczy, ponieważ będę mógł zakupywać różne miecze u kowali, kurczę blade. Dobra, pierwsze co muszę zrobić sobie jedzenie, bo bez jedzenia nie będę miał kompletnie szans i jakaś tarcza by mi się przydała. Dobra, mamy pięć węgla i jest trochę żelaza. Myślę, że na miecz i z jakiejś, kurde, części zbroi będzie mi starczyło. O kurde, pojawiła się pierwsza budowla na minimapie, widzę. A co to jest za dom? Czy to jest dom Tamayo? Z tego co widzę, to prawdopodobnie tak. Mamy tutaj w ogóle te liście, kurczę blade. Nie wiem, czy one nie odstraszają czasami demonów. Dobra, wiem, kto będzie w środku. Dzień dobry, pani Tamayo. Okej, tu jest Yushiro. Mogę ich okradać, to nie ma problemu. Mamy w ogóle tutaj krew Muzana, ale ja oczywiście jej nie będę używał. Dobra, Yushiro, ja cię nie będę bił. Dzień dobry, pani Tamayo. Czy ja mogę z panią porozmawiać na przykład? Active Skill Break Curse, okej, czyli mamy aktywnego skilla przełamywanie klątwy. Dobra, pani Tamayo, z tego co wiem, to te liście będzie można pozbierać i później przy ich pomocy zrobić sobie specjalny miecz. Dopóki nie mam oddechu słońca, będzie to jakaś zawsze dobra alternatywa, nie? Dobra, cherry blossom pozbierane, kurde lebele. Teraz bym zebrał sobie i przepalił wszystkie rzeczy. Dobra, co to jest za budowla w ogóle? Bo tu z tego co widzę są jakieś różne struktury. Może coś przydatnego tutaj będzie, chociaż z tego co widzę to jest chyba zejście do jakiegoś dungeonu i ja nie wiem szczerze mówiąc, czy tam chcę iść. Dobra, trzeba trochę poćwiczyć, kurczę blade walkę, bo mamy tutaj oczywiście moda, słuchajcie, na inny system walki, więc będę musiał, kurczę blade, uderzać w ten sposób, bo będę zadawał większe obrażenia. Dobra, dlaczego ten miecz można zrobić z tych specjalnych rud? A z tego co wiem, je się zdobywa w górach. Nie wiem, może spróbuję poszukać gór, bo jedna z opcji to jest też pokonanie jakiegokolwiek demona, żeby dołączyć do korpusu łowców demonów. Dobra, kurde bele, pani Tamayo, przepraszam, ale nie mogę tutaj zostać. Muszę wybrać się w wyprawę jak najdalszą. Obstawiam, że góry mogą być gdzieś tutaj. Dobra, uczymy się przy okazji walki przy użyciu tego miecza, dobra. Takie zadawanie ciosów będzie całkiem spoko. Z tego co widzę, to bije całkiem sporo przy użyciu tego miecza. What the fuck is that?
Dobra, to jest chyba, kurczę blade, tak, rezydencja Ubuyashikiego. Panie Ubuyashiki, idę! Dobra, pytanie, czy ty możesz mnie, nie wiem, zatrudnić do Demon Slayerów? Chyba nie, zanim zaczniemy. Okej, najważniejsze, że możemy ten dom obrobić, a z tego co wiem, to tutaj jakieś rzeczy są. Dobra, mamy pierwszą skrzynkę i niestety pusta. Wygląda mi to na magazyn w ogóle. Dobra, pytanie, czy gdziekolwiek tu coś będzie, bo jak na razie to same puste skrzynie. Shit, kurczę blade, powiem wam, nie jest za dobrze. Słyszę w ogóle szkieleta, on chyba gdzieś tutaj jest, nie? Z tego co mi się wydaje. <gasps> Mamy jedzenie, mamy jedzenie, dobra, jest, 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 jest. Dobra, o zapasy nie muszę się już martwić, troszeczkę sobie tutaj pozbierałem, więc fajnie. Yy, pokój z fortepianem i oh my god, futon, to nam się przyda. To coś pozwala, słuchajcie, skipować generalnie dzień. Siema, dobra, co my tutaj mamy? Bloki żelaza, okej, mamy potki poisona, które raczej mi się nie przydadzą. To bym z chęcią zebrał. Dobra, na razie chyba nie zauważyłem jeszcze ani jednego demona. Widzę tylko, kurczę blade, szkielety. Pytanie, czy te czerwone kropki to nie są demony? Muszę się temu przyjrzeć, kurczę blade, bo potrzebuję, słuchajcie, chociaż jednego upolować, żeby dostać pierwszy mój miecz. Dobra, pięknie, ładnie, więc słuchajcie, pierwszy nasz demon. Okej, tylko muszę to na tyle szybko zrobić, bo ty się będziesz regenerował, cwaniaczku. I kurde bele, finalizujemy pięknie i mamy nasz pierwszy miecz. Dobra, pytanie, co to będzie za miecz, słuchajcie. Dobra, naszym stylem oddechu jest... Oh my goodness! Od razu mamy, słuchajcie, oddech słońca! Dobra, mamy dużo wyższy skok. To jest Train Demon, okej. Z nim chyba na razie nie będę walczył. Wydaje mi się, że co jak co, ale z nim szans nie będę miał. Ale jestem zarąbiście zadowolony, słuchajcie, ponieważ jestem w tym momencie już użytkownikiem słońca, co bardzo, bardzo tu dużo ułatwia mi, bo będzie to najlepszy rodzaj oddechu, jaki mogłem mieć. Dobra, pięknie, ładnie. Teraz moim zadaniem, jak wspomniałem, jest zostanie Hashirą, żeby być mistrzowskim oddechem słońca. Dobra, to będzie chyba najlepsza technika dla mnie jak na razie. Muszę przy okazji, korzystając z nocy, zapolować na jak najwięcej demonów. Okej, ty demonem nie jesteś, ty jesteś innym łowcą demonów, okej. Trzeba pamiętać o tym, że pokonywanie demonów będzie mnie wzmacniać. Czym mam wyższą rangę, tym będę szybszy i wyżej skakał i był większy damage. Dobra, pytanie teraz takie. Tu widzę przed sobą wioskę. Wioska może być pod atakiem demonów, więc muszę, kurde, do niej biec czym prędzej i w razie czego ją obronić. A cześć, panie szkielecie. Jak ja szybko rozwalę szkieleta? Okej, na trzy strzały, więc większego problemu z nim nie mam. Dobra, jest tutaj, kurczę blade, jakieś dziwne miejsce. Wygląda mi to z daleka jak wioska. Co więcej, jest tutaj jakby chodnik, okej. I z tego co widzę, są tutaj domki normalne. Dobra, pytanie, czy ktoś jest, kurczę blade, w tych domach. I z tego co widzę, tak, villagery tu śpią. Oddalmy się troszeczkę, więcej zombie. Dobra, cyk, pchnięcie, oddech słońca. Pięknie, ładnie. Bez tego kruka może być mi później ciężko, więc bardzo bym cię nie chciał skrzywdzić. Dobra, podajesz mi koordynaty. Będziemy musieli się tam udać. Dostaliśmy w ogóle idealny start, słuchajcie, pod zagranie demona, szczerze mówiąc, patrząc na to, że zdobyliśmy od razu krew Muzana, no ale niestety, dzisiaj, kurde, gramy mistrzowskiego oddechu słońca gracza. Oh my god, zaliczyłem misję, słuchajcie, jesteśmy tutaj w górach, dobra. Czyli teraz faktycznie muszę znaleźć mistrza. Jesus, że ja dalej pamiętam to w głowie, słuchajcie, jak całe to zaliczanie szło. Niesamowite po prostu. I z tego, co mi się wydaje, ja przy wciśnięciu podwójnej spacji czasami robię jakiś taki unik do tyłu, nie? Bo mnie tak notorycznie, kurde, spycha.
Albo to ewentualnie jakaś roślina robi, nie wiem. Dobra, przede wszystkim mamy tutaj dziki. Dziki są dużo lepszym źródłem jedzenia. Ha-ja! Ha-ja! No i pięknie, kurczę blade. I mięso z dzika to jest coś pięknego. Daje czterdzieści punktów głodu. Dobrze, czym więcej ich zdobędę, tym lepiej dla mnie. A masz, kurde, z oddechu słońca. Pięknie, ładnie. I cyk. Druga sprawa, że będę mógł z nich zdobyć, kurczę blade, hełm dzika, a ten hełm jest całkiem spoko. Dobra, padłeś kolejny, nice, mamy plus trzy. Co patrzę, kurde bele, po mapie, to na razie żadnej chatki nie widzę, ale wydaje mi się, że ona może się pojawić w momencie, kiedy do niej podejdę dopiero. Więc i tak muszę przejść całą górę, słuchajcie, po całości. No i przy okazji sobie na dziki popoluję, bo czemu by nie? I robimy pół! Pięknie! Dobra, skoro z tamtej strony nigdzie nie pojawił się domek, no to on musi się pojawić tutaj, bo na tym biomie musi być dom mistrza Urokodakiego. Musi, przy okazji w nim musi być miecz oddechu wody, który nie będę co prawda używał, ale i tak muszę go, kurczę blady, zdobyć chociaż raz dzisiaj. Coś tu się w ogóle pojawiło, okej, jest tu jakaś chatka. Czy to nie jest świątynia? Coś mi mówi, że tam będzie Temple Demon, nie? Oj, zdecydowanie czuję, że tu ktoś mi nagle wybiegnie. I nawet się nie mylę, okej! Temple Demon! Pięknie, ładnie, kurde bele. Pyk, oddech słońca. O nie! On się spalił w dzień, przez to nie mogłem go zaciukać. Ale szadę. O nie, to jest Emu! O nie, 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 nie! <laughs> O nie! Niższy księżyc jeden. Dobra, muszę uciekać, muszę uciekać. Nie mam z nim szans. On będzie mnie usypiał i on ma przy sobie, kurde bele, umiejętność macek. To jest jeden z potężniejszych na start demonów. Nie mogę, kurde lebele, z nim walczyć teraz. Nie mam z nim najmniejszych szans. Okej, mamy tutaj łowców demonów. Cześć, łowcy demonów. Wy mnie nie zaatakujecie i to na pewno. Świetnie, ładnie, że was widzę. Widzę demona, dobra. Czy ty mnie zobaczysz? Okej, z tego co widzę, to chyba... Chyba mnie widzi jednak, okej. Muszę na siebie bacznie uważać. Fok. Dobra, pięknie, ładnie. No niestety, słuchajcie, nie mam za dobrych relacji z pozostałymi łowcami. I o, <laughs> nie, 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 wiejmy stąd. To był ręki demon, słuchajcie. Generalnie go będę musiał rozwalić, ale dopiero jak pokonamy Sabito. Oh my goodness! Czemu tu się nagle pojawił dom oddechu wody, naprawdę? Dobra, standardową metodą musimy go obrobić ze wszystkiego, co ma w środku. Siema, Nichirin Sword Water! Dobra, o nie, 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 Hantengu, nie, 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 podziękuję. Oh my goodness, czemu tu się muszą pojawiać wyższe demony? Okej, tu mamy Kowala, siema mordo. Dobra, takie słabsze przeciwniki mogę rozwalać przy okazji użyciu, kurde, oddechu wody, żeby nie marnować oddechu słońca. Oh my goodness, mogę sobie, kurde, ten upadek amortyzować. O, cześć, jest niższy demon, nice. Mogę z tobą walczyć przy użyciu oddechu wody. Pyk, kurde lebele, cwaniaczku. Dobra, muszę teraz tak, oddech słońca. Piu! O nie.
Dobra. Oh my goodness, Mizunoe, dobra, mamy rank upa. Dobra, ważne jest to, że teraz staliśmy się trochę mocniejsi. Będziemy większe obrażenia bić, więc będzie łatwiej. Dobra, dziku kurde bele, muszę cię ubić niestety, przykro mi. What the hell, mamy borhead, dobra. Y, a mogę to założyć czy coś? Oh my god, czy ja mogę to jakoś założyć, kurczę? <laughs> Tak mogę! Siema, kurde! Dziki dzik oddechu słońca. Dobra, z dedykacją dla was odpalę Night Vision, żeby było wszystko lepiej widać. O, czy to nie jest Yoriichi Type zero? Siema, generalnie pretenduję do bycia tobą. Znaczy może nie do końca, bo to jest lalka treningowa, ale generalnie wiecie, o co chodzi. Dobra, teraz muszę namierzyć kurde demony. Przydałoby się awansować o kilka rank do przodu. Na razie polujemy tylko i wyłącznie, słuchajcie, na tej górze, nie na tej drugiej. I czy to jest... <gasps> Tak, jest Fatty Demon, dobra, pięknie. Pyk! Pięknie. Użyjmy kolejnej formy. Muszę uważać, kurde lebele. Pyk, odrzucamy typa. Dobra, teraz będzie smoczy oddech, nie? Jo, kurde, lecimy z tobą! Dobra. Ty jesteś mocniejszy od zwykłych demonów, więc pięknie, ładnie. I mamy awans. Oh my goodness, nadal jestem zbyt słaby. Potrzebny mi rank up. Dobra, polujemy na te słabsze, bez żadnych demonicznych sztuk krwi. To powinno być chyba proste. To jest demon pomocniczy innego demona, więc pytanie, jaki ty mocny jesteś, typie. Okej, może będę robił uniki. Kurde, flejzem nie trafiłem. Wydaje mi się, że za mało mu bije. Oj, zdecydowanie za mało mu bije. Dobra, uda mi się go zgubić, jestem tego pewny. O nie, jeszcze ty mnie gonisz! Przestańcie, kurde, lebele! Głupie mędy, kurde, bele wredne. Dobra, uda mi się ich zgubić. Jestem pewny. Ten fish demon będzie mnie gonił tylko, bo on lata dalej. O nie! Mam problem, mam problem, mam problem, mam problem. Holy shit, dzień wstaje, mogę przeżyć, mogę przeżyć. Nie! Powinno być coś, mi się wydaje przynajmniej. Ewentualnie mogę zejść na polanę, okej. Pyk, panowie. Dobra, pierwszy zwykły demon rozwalony. Ty jesteś super szybki, więc muszę się mieć na baczności. Okej. Zginął od upadku. O, siemano, zwykły demonie. Pyk, kurde! Najsowo, najsowo, dobra, walczymy. Pięknie, już Tsuchimoto jestem. Dobra, więc czas się sprawdzić z Sabito. Sabito, wyzywam cię na pojedynek. Walczymy, kto jest potężniejszym użytkownikiem oddechu. Oh yeah, mój drogi. Dobra, muszę se uniknąć. I pyk z ognia! Dobra, zostałeś pokonany, także pomszczę cię z wielką chęcią. To zdecydowanie jest Hand Demon. Dobra, możemy zrobić kolejne zadanie, pięknie. Ty kurde chamie, za Sabito! Co go kurde zapito? Pięknie, ładnie, bardzo szybko poszło, nawiasem mówiąc, ta walka z nim. Dobra, Genya kurczę blady rozwala demony w okolicy. Ja se mogę z Fishy Demonem powalczyć w tym czasie. Yeah! Dobra. I kolejne demony. Już mogę kilku naraz bić, więc jest dobrze. Dobra, oddech wody. Muszę trochę poszczędzać oddech słońca, bo zaczyna mi się kończyć. Okej. Pięknie. I teraz pyk! Water wheel! Pięknie. Dobra, muszę cię rozwalić, zanim ty cokolwiek zrobisz większego. Oddech ognia. Hinokami Kagura! Kurde lebele, pięknie. Coś czuję, że będę musiał pozyskać nowy miecz niedługo.
O nie, to jest wyższa ranga. Z wyższą rangą nie mam szans. Nie ma nawet powodu, żebym podchodził do niego. Rozwalę tylko jego urno, urno demony. Dobra, mam urnę, waza. Podziękuję. Okej, pięknie. Jesteśmy w końcu Hashirą. Nice! Dobra, czyli dzisiejsze zadanie nam się powiodło, słuchajcie. Piszcie koniecznie, na kogo polujemy następnym razem.